Pomysły, co on ma powiedzieć do babci.
Co on teraz powiedzieć? Co tam ci piszą?
Zaraz ci powiem, oni dopiero napiszą.
Dobra, to zaraz idę, żeby...
Powiedzcie, co on ma powiedzieć babci, dajcie jakiś pomysł dobry. Dawać jakiś pomysł fajny, widzowie. Powiedz, że skórka ci nie schodzi.
Nie.
Zapytaj się, czy lubi jeść serek z napletka.
Dobra, idę. Babciu, ja mam takie pytanie. Czy lubisz jeść serek z napletka? Lubisz?
Ty jesteś głupi?
A lubisz?
Głupi jesteś? Proszę stąd wyjść.
A lubisz?
Ty się nie wstydzisz babci takie pytania zadawać? Wynocha stąd.
A lubisz?
Połóż się spać. Wynocha.
Dobra, czyli lubisz. Dobra.
Wynocha stąd.
Ale kurwa zadymiasz ty. Ja pierdolę. Ale zadymiasz.
Dobra, mogę teraz, mogę teraz jakąś muzykę na fulla włączyć.
Koch kochać Putina puść.
Jak to? Nie ma takiej muzyki.
Albo te jebać Putina puść na cały regulator.
Czekaj, tylko bile. Czekaj, ile tam obserwacji? No to jeszcze pięćdziesiąt obserwacji i mamy. I włączam.
Dawać mu obserwację i on włącza piosenkę, widzowie.
To pilota znajdę.
Hardbassa włącz.
Dobra.
Hardbassa. Barkę, barkę. Barkę oni mówią, żebyś włączył. Ej, co ty demona zobaczyłeś?
Nie no, włączam telewizor.
A, to na telewizorze włączysz.
Na głośniku, no.
No dobra.
Na głośniku.
I jak coś, to sam chcesz to robić, ja cię nie zmuszam do tego, nie?
Tak, tak. Się przyznaję do tego.
Ty to, ty to za obserwację robisz.
No.
Dawać mu obserwację, widzowie, bo to jest dobry zadymiarz.
Co mam włączyć? Co mam włączyć?
On... Yy, barkę, remix głośny, bass boosted jakiś. Ej, a ogolisz brwi? I zapytaj się babci, czy ładnie wyglądasz.
Nie.
Jedną brew w ogóle, jedną zostaw. <laughs>
Nie, to, to za mocno.
A za ile obserwacji byś to zrobił?
Nie, za dziesięć tysięcy. Nie, no nie, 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 nie.
No dobra.
Ej, to jest nazwa Barka M Q F T Remix Trap.
No, jakieś głośne, żeby było.
Ale to jest to?
Możliwe, że tak, ale nie jestem pewny. Witamy tysiąc sześćset osób.
Nie wiem.
O, włącz cypis, kto nie skacze, ten zamula. Dawaj, dawaj.
Bass Boosted.
Tak widzowie na czacie piszą. Cypis, kto nie skacze, ten zamula.
Czekaj, kto
I na cały regulator.
Bass boosted.
No. Nie, nie musi być Bass Boosted.
Ale będzie.
Bo przegrałeś bitwę teraz, nie? To zadanie robisz. Ale będą dymy, ja pierdolę.
O kurwa.
Uspokój się. Uspokój się, jest pół do dwunastej. Uspokój się. Bo więcej tu nie wejdziesz. Jeszcze się śmiejesz, obiecałeś.
Ja powiedziałem, że nie będę ten.
Jest pół do dwunastej. Chcę, żeby jeszcze raz powiedział sąsiad, że zadzwoni na policję i ciebie wywiozą.
Nie wywiad.
To będzie content. To będzie content.
On kłamie.
Ja no pilot zabrała babcia.
Nie włączysz tego. Nie ma mowy nawet, bo rozwalę telewizor. Nie ma nawet.
Rozwa...
<laughs> Telewizor rozwali.
I połóż się spać. Skończ to. Za pięć minut proszę to skończyć.
Powiedz, powiedz, żeby ci pornusa włączyła na telewizorze.
Nie, nie. Co?
Bo dzwonię do ojca zaraz.
Powiedz, żeby ci pornusa na telewizji włączyła. I...
Pornosa włącz na telewizji.
Jeszcze raz.
Pornosa włącz.
Jak ty rozmawiasz? Jak ty rozmawiasz?
No, z nauczycielem od polskiego.
Tak? Na pewno.
No.
Już. Nie, chłopie, nie denerwuj mnie. Bo to jest za dużo tego.
Jest.
Bo zaraz sąsiad przyjdzie. Powiedział.
Szkoda, że głośnika nie wziąłem, to by się na balkonie coś włączyć.
Jest pół do dwunastej, proszę kończyć.
Kurde.
Bo więcej nie wejdzie.
To już przesada.
Idź do niej i powiedz, że będziesz spał, jak ci pornusa włączy. Dawaj.
Na dwa, na dwa tysiące osiemset obserwacji.
Dawać, dobijamy follow, brakuje dwadzieścia sześć obserwacji dla jego. Dawać, widzowie. dwadzieścia sześć obserwacji dla jego brakuje, dawać i on idzie wam powiedzieć to. Dawać, widzowie, dawać. Dawać, nie przestawać. Zejdź do sąsiada i pukaj.
No. <laughs> Nie. Nie.
I zapytaj się, czy może się u niego wysrać.
On się wkurwi i po policję zadzwoni. Jesteś tylko w domu.
Dobra, zaraz będzie trzy, na, na trzy koła, bo już pięćdziesiąt obserw-, czterdzieści obserwacji.
Ej, a, a, ej, a zrobisz jutro na przykład takie zadania, że będziesz chodził po mieście i chodził do ludzi po domach i się pytał, czy możesz się wysrać u nich?
Jak o dziewiętnastej to tak.
Dobra, to może być. Już masz trzy K.
Dobra. Co oni tutaj robią, że mam trzy koła? Jak oni to robią?
Normalnie, dawaj. I mnie też obserwuj, bo ja robię najlepsze live.
Nie ma. Nie, bo oni zabierają obserwacje. Dodają i zabierają.
No i nie będzie dymów, jak będziecie zabierać. Macie mu dać followa i tyle, widzowie. Macie mu dać followa i tyle, widzowie. Wtedy będą dymy. On sam chce te dymy robić, także widzowie dawać. Naprawdę warto.
Jutro też będzie jak...
Jakie macie dla niego wyzwanie, widzowie? Co on ma powiedzieć babci? Napiszcie na czacie. Napiszcie na czacie wyzwania, jakie dla niego macie, bo on mówi, że wszystko zrobi.
No prawie, prawie.
Więc dawajcie, widzowie, napiszcie wyzwanie.
Obserwacji nie będzie, bo jak obserwacji nie be- zabierzecie, to już nie będzie jutro tego. Dymów.
Ale nie piszcie takich zboczonych. Mają być normalne.